Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to jest kolejny odcinek z otwierania Lucky Blocków na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 64 astralne Lucky Bloki. I w tym możecie momencie się zapytać, zaraz, zaraz, Cyfer, przecież umowa była troszkę inna, że ile lajków dobijemy, tyle będzie Lucky Bloków. W tym momencie pod ostatnim odcinkiem jest 347 łapek. No i powiem wam szczerze, dzisiaj miał być ostatni odcinek z Lucky Blocków i tak też prawdopodobnie będzie się nazywał, ale mam dla was dzisiaj umowę. Postanowiłem, że otworzę 64 astralne Lucky Bloki. Ale w zamian, jeśli dobijecie 250 łapek pod tym odcinkiem, to na kanale z Lucky Blocków pojawi się troszkę innym rodzaju seria z otwierania. Będzie ona dużo ciekawsza, no i na trochę innych zasadach niż standardowe otwieranie. No a w tym momencie może już zacznijmy sobie tutaj otwierać. Otwieramy astralne Lucky Bloki, które mi w sumie poleciliście. Mówiliście, że one są takie spoko i można sobie je pootwierać. Otwieramy dzisiaj co prawda na wersji 1.8, z racji, że nie mogłem znaleźć tych Lucky Blocków na żadną nowszą wersję. Ok, killer jak widzę nie znika na Peaceful, także może go sobie ominiemy i po prostu będziemy kontynuować otwieranie. Wolałbym z tych potek szczerze mówiąc nie obrywać. Fuck. Jakieś dziwne kurde narzędzia mnie gonią. Jeszcze ten królik. Okej, także po chwili widzimy się z powrotem na miejscu. Niestety zdało mi się w ogóle jakiś zarąbisty miecz. Sword of Heavens, ja. O, ja pierdzielę, jakie to jest kurcze. Czy ja mogę tego czekajcie, zobaczymy jaki to ma zasięg ogólnie. Zasięgu jakiegoś wielkiego mega to nie ma, chociaż w sumie ma większy niż standardowy miecz w Minecrafcie. Ale powiem wam, że kozacko wygląda. No i co do nowej serii, to nie będę wam za dużo na razie zdradzał. Jeszcze jest ona w fazie, powiedzmy, wymyślania. No ja powiedziałem sobie, że kurczę, no to mogę... Mamy bootsy, nice. Że mam parę pomysłów na otwieranie Lucky Blocków w innym niż standardowym stylu. I powiem wam, że pomyślałem, że fajnie by było w sumie kontynuować, z racji, że wam się bardzo, bardzo, bardzo podoba takie otwieranie Lucky Blocków. I dlatego pomyślałem, że zrobimy sobie taki próg, jeśli dobijecie te łapeczki, to zobaczycie nową, powiedzmy, serię na kanale, w nowym też stylu. Na ten moment uznajemy póki co, że to jest ostatni odcinek. Zobaczymy, jak tak naprawdę wam się przyjmie ten odcinek, bo w sumie część z was mnie prosiła, ale wydaje mi się, że powoli, powoli zacząłby się ten content otwierania Lucky Blocków wam przyjadać. A z tegoż powodu właśnie shit, wymyśliłem, że zrobimy taką rewolucję na kanale małą, kurczę. Powiem wam, że teraz jestem naprawdę w nieprzyjemnej sytuacji z racji, że to są jacyś magowie, co rzucają takimi gwiazdkami, co wybuchają. A więc może teraz tak, pospamujmy sobie przycisk odbicia. Fuck, przyszedł tutaj. Nie, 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 schowajmy się gdzieś tutaj. Ty, bo ja mogę przecież latać, więc czemu ja się przed nimi ukrywam pod ziemią? To trochę nie ogarnąłem teraz. A teraz zrobimy... Powiem wam, że totalnie nie ogarniam tych astralnych Lucky Blocków. Ja naprawdę nie wiem, co można z nich trafić. Możecie powiedzieć ogólnie, ile rzeczy mi się tutaj udało trafić i tak dalej z tego wszystkiego, bo zwykłe Lucky Bloki to już chyba mamy wszystkie oblukane, dlatego też ich dzisiaj w sumie nie otwieramy, ponieważ chciałem coś nowego pootwierać i tak dalej. Wy mi poleciliście właśnie te astralne, powiedzieliście, że one są fajne. Były jeszcze tam propozycje otwierania jakichś tęczowych, ale ogólnie pomyślałem, że te astralne będą fajniejsze, bo sobie nawet obejrzałem tam, aha, skrzynka z itemami, spoko, że w sumie te astralne są naprawdę, naprawdę spoko, bo dodają totalnie nowe rzeczy. Co to jest za potion? Bo kurczę, random positive effect 5, ok.
Nie wiem totalnie, co to robi, okej. Także może kontynuujemy sobie otwieranie po prostu. Tu już chyba wiem, co dzieje. To teraz jak to postawię, to będzie taki sklep, tak? Jak to otworzę. Dokładnie. Zrobi się taki sklep z villagerami, spoko. To już gdzieś tam widziałem, także otwieramy sobie kolejne. Mam nadzieję, powiedzmy, ludziska, że wam... Tak, ludziska, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że wam będzie tak odpowiadało taka umowa, jaką sobie tutaj dzisiaj zawieramy, że dzisiaj otworzymy tylko i wyłącznie otworzymy sobie 64 te astralne Lucky Bloki, ponieważ wydaje mi się, że to by była przesada, gdybym miał po prostu otwierać ich troszkę, troszkę więcej i mam nadzieję, że będzie wam to odpowiadało, że umówimy się po prostu tak, że zrobię coś nowego z Lucky Blockami. Nie zrobię ostatniego odcinka dzisiaj, tylko po prostu jeszcze coś nagram, jeśli wbijecie ten próg. I widzę, że mam teraz lewitację, także bardzo, bardzo, bardzo niefajnie. No, tu na szczęście górę. Powiem wam, że tyle cięć, co ja robię po prostu przy tych Lucky Blockach, to ja chyba nigdzie nie robię. I najbardziej właśnie bawię się przy obcinaniu tych odcinków z tego, ponieważ dedam tutaj tyle razy. Okej, na szczęście przeżyłem teraz, że normalnie oglądanie tego, jak ja dedam non-stop, byłoby nieprzyjemne. Czemu ich się aż tyle zrespiło? Ej, gincie. Dobra, mam na szczęście te gwiazdki, one tutaj jakoś otruwają. Kurde, sam siebie trafiłem, no nie. Masakra, dobra, weźcie, weźcie, weźcie sobie killery, idźcie stąd, naprawdę. Czemu nam się aż 4 trafiły, nie ogarniam tego. Tu jest jeszcze jeden. Okej, powiem wam, że zapisałem sobie do spawn point, bo niestety respię się troszkę dalej niż tutaj. I w sumie mogłem o tym od razu pomyśleć, zamiast latać non-stop w tą i z powrotem. I widzę, że te spodnie dają jakiś taki efekt skakania wyższego, także całkiem spoko. Ale widzę, że te kurcze... Tak, kto mieczem wuje, ten od miecza ginie. No niestety zapomniałem, że to są miecze właśnie te z tytułu tego Lucky. Czyli mają też szansę na trafienie negatywnego niestety efektu, który nas może na przykład zabić. Świetnie. No i zespił się nam meteor. W ogóle ten meteor, wam powiem szczerze, wygląda dosyć podobnie do meteoru z pewnej modyfikacji. Nie pamiętam, jak ona się teraz tam nazywała i tu mam w ogóle zarąbiste bloczki, szczerze. Powiem wam, że fajnie by się budowało z czegoś takiego. I powiem wam, że naprawdę, naprawdę ten meteor podobny jest do tego z modyfikacji, kurczę, i teraz nie wiem jakiej. Ale możecie mi powiedzieć, prawdopodobnie to był Galacticraft, ale pewny nie jestem. Dobra, to jest piorun w butelce czy coś takiego. Tu mamy Enchanting Table. Powiem wam, że jakbym dzisiaj nawet miał otwierać więcej tych Lucky Bloków niż tyle, co otwieram w tej chwili, byłoby naprawdę, naprawdę, naprawdę ciężko. I widzę, że teraz, kurczę, mam jakiś efekt odwrotny. <laughs> Aha. Aha, czyli teraz w sumie oddycham pod wodą. Okej, dobra, wracamy, otwieramy dalej, nie ma co ten, nie będę tutaj wam pokazywał całego tego przechodzenia efektu. Dosyć śmieszne, powiem wam, efekty te potki dodają.
I bardzo dużo wkurzających. Okej. Z tego co widzę, to jeszcze chyba nie wszystko, co można trafić. Ogólnie całego seta jeszcze nie trafiliśmy, tego galaktycznego. A powiem wam, że te rzeczy są naprawdę, naprawdę spoko jakieś. I uwaga, pod... Okay, powiem wam, że to chyba nie będą moje ulubione Lucky Bloki, jak tak patrzę. Wasze może będą, bo niestety ginę bardzo często. No i znowu! Tak, i mniej więcej dlatego też chciałem w sumie skończyć z tą serią, z racji, że to jest powoli nudne, kiedy ja umieram co chwilę, ludziska. Mnie to najbardziej w sumie chyba nudzi, bo muszę to później wycinać wszystko. Okej, otwórzmy te 4 Lucky Bloki. Aha, no fajnie. The Treasure. Okej, znalazłem jakąś skrzynkę. Coś tu dostaliśmy. Aha. Co ja mam tu zrobić? Jakiś nam się dungeon w ogóle zrespił, kurczę. Czy to zniszczyło wszystkie Lucky Bloki tutaj, jakie były? Czy nie zniszczyło? Możecie mi odpowiedzieć, kurczę, pod odcinkiem? Bo nie wiem, co tu się dzieje totalnie. To mnie gdzieś przeniosło, tak? What the fuck? Co tu się działo w ogóle? I mam jakiś taki szczęśliwy. Okej, otworzymy. Aha, takie tylko rzeczy. Star Cookie. Okej, dostaliśmy jakieś ciastko, które jeszcze ani razu nie miałem. I mamy cyferkowy Lucky Helmet. Okej, mamy szczęśliwy hełm cyferkowego. Okej, duży Lucky Block, to już znamy ze zwykłych Lucky Blocków. Ech, czemu on? A dobra, chyba nas nie będzie atakował, bo to jest Pigman, czyli jeśli go nie zaczniemy, to prawdopodobnie nas nie będzie tutaj próbował bić. A gwiazdki mamy do ataku w razie gdyby zrespiło się nam coś negatywnego. O, zobaczcie, i to jest takie fajne. Zrespił nam się taki praktycznie ze zwykłych Lucky Blocków taka rzecz. Aż się stęskniłem, powiedzmy, za zwykłymi Lucky Blockami, muszę wam powiedzieć. W tym momencie i musimy się odsunąć. Tak, bo to były te slowujące, jeśli dobrze pamiętam, gwiazdki. A jakbym z nich oberwał, to bym łaził cały czas zeslowowany. Co to slicer? Nie wiem, co to jest slicer. Czy wy wiecie, co to na polskim? To jest jakiś miecz, nie? Ale nie wiem totalnie na polski, jak to przetłumaczyć, kurczę. I dobra, otwieramy już ostatnie chyba Lucky Bloki nam zostały. Liczę, że o, jakiś potop nam się trafił. A, że nie trafimy już tutaj zbytnio też negatywnych efektów. Ała. O tym mowa. Naprawdę? A serio? Okej, powracam do was po pozbyciu się negatywnych efektów i kurde, znowu trafiłem na to, serio. Dobra, otwórzmy najpierw te pozostałe, bo czuję, że tam coś negatywnego się zrespi. Okej, udało mi się nie oberwać na szczęście. Shit, serio. Coraz mniej mnie lubią. No, serio! Jedna w drugiej się musi respić, kurczę. Ja wam chyba otworzę zaraz normalnie te Lucky Bloki, ile mieliśmy otworzyć, nie? Te 300, kurde, 51. Masakra, naprawdę. Dobra, weźmy z tego, wyjdźmy jakoś. Okej, uporałem się z tą wieżą, wyszedłem z niej, w ogóle te Star Cookie jakie zarąbiste jest. I kurde, widzę Lucky Endermans sobie tu jakieś chodzą. No i stoją przed nami cztery ostatnie, moi drodzy, Lucky Bloki, więc zobaczmy, co trafimy. Po pierwsze trafiamy sobie spodnie, spoko. Spodnie są całkiem okej, tylko te są jakieś inne jeszcze. W ogóle co te robią? Te nie dają nam żadnych takich fajnych efektów. Ninja to są jakieś, kurcze, dobra. Ja sobie biorę te, bo te fajnie skaczą. A, trafił nam się Beacon. W sumie spoko.
Co mamy tutaj? Fire Protection, czyli mamy na konie jakieś enchanty nawet, także całkiem spoko. No i standardowo taka skrzyneczka z tym. Zabijmy sobie jakiegoś Endermana może tym. Ej, mogę tym łukiem zabić Endermana? Albo czekajcie, bo tym chyba idzie zabić. Nie, tym nawet go nie mogę trafić. Oh fuck. Oh fuck, zostaw mnie, ziomek. Kurde, jaki to ma zasięg zarąbisty, masakra. Ale dobra. W tym momencie to by wyglądało na tyle, moi drodzy. Oczywiście przypominam zasadę, że jeśli dobijecie 250 łapek, to zobaczycie nowy... Tak, ale moi drodzy, kontynuując to, co mówiłem, jeśli dobijecie 250 łapek pod tym odcinkiem, to w kolejnym odcinku zrobimy coś nowego z Lucky Blockami, też pootwieramy sobie jakieś tam inne, ale w inny sposób niż otwieraliśmy do tej pory. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek i tak wam się spodoba. Do zobaczenia, cześć!